Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie recenzję zestawu LEGO Ninjago trzy zero pięć trzy dziewięć, czyli Quad Lloyd'a. Zapraszam. Tylko jeszcze zanim zaczniemy, tradycyjnie przypominam Wam o łapeczce do góry. Lecimy pod tym filmem tak po dwadzieścia łapek. Zasubskrybowanie tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po trzysta subskrypcji. A na moment, kiedy nagrywam ten film, do trzystu brakuje nam zaledwie dziewięć subskrypcji, więc jeśli nie subskrybujesz, to zostaw subskrypcję. I co? Ten zestaw, w sumie jest to zestaw nie pudełkowy, tylko polibagowy, yy, pochodzi z czternastego sezonu Ninjago, czyli Wyspa. No w sumie mamy tutaj twarz Lloyda, więc to wszystko wyjaśnia. No, w zestawie znajduje się jedna figurka Lloyda z czternastego sezonu bez naramienników. Oczywiście logo LEGO Ninjago, głowa takiej Wojiry. Z tyłu oczywiście jakieś informacje, kod kreskowy, napis LEGO. I zestaw pochodzi z pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego roku, czyli styczeń, maj. Teraz przejdziemy sobie do instrukcji oraz zawartości zestawu. W ten oto sposób prezentuje się instrukcja tego małego zestawu. Oczywiście jest to wydrukowany sam zestaw, napis LEGO Ninjago oraz numer katalogowy, czyli trzy zero pięć trzy dziewięć. Instrukcja jest taką jakby instrukcją jednokartkową, którą możemy w ten oto sposób rozłożyć. Przejdźmy do dalszej części filmu. W ten oto sposób prezentuje się nasz zestaw po złożeniu. Ogólnie do złożenia potrzebowałem separatora, ponieważ no, były malutkie problemy ze złożeniem go, ponieważ się dużo razy pomyliłem i jak ten zestaw wygląda. Z przodu oczywiście mamy taką czarną część kładową, która ogólnie bardzo mi się podoba. Przede wszystkim koła, całkiem spoko, takie idealne, terenowe. Strasznie mi się podoba ta flaga. No minus jest taki, że nie ma tutaj żadnych nadruków, a plus taki, że nie ma też naklejek, ale strasznie mi się to podoba, jak to wygląda. Taka flaga, tu taki smok i całkiem to spoko wygląda. Tak prezentuje się siedzenie, oczywiście kierownica i tu takie miecze na siedzeniu. Co do figurek, to w tym zestawie dostajemy figurkę Lloyda z czternastego sezonu LEGO Ninjago, tylko że ten Lloyd jest bez naramienników oraz bez tej maski na twarz, ale ma te nowe włoski z tą bandaną. Strój oczywiście czternastego sezonu i ogólnie te stroje z czternastego są bardzo ładne. Tak się prezentuje to z tyłu, a teraz pokażę, jak wygląda z drugą twarzą. Tak się prezentuje ten Lloyd w tej drugiej twarzy, tej takiej bardziej smutnej. Moim zdaniem figurka jest całkiem kozacka w tym zestawie. No, gdyby na tej figurce był jeszcze ten naramiennik i ta maska na samą twarz, na pewno ten zestaw byłby jeszcze lepszy. Czy warto zakupić ten zestaw? Moim zdaniem warto. Zestaw wygląda moim zdaniem całkiem spoko, sam quad mi się bardzo podoba. Co do figurki Lloyda, no to znajduje się ona już w kilku zestawach z czternastego sezonu, ale no, tutaj jest jeszcze bez naramienników, więc bez maski. Po figurce za bardzo się nie opłaca, ale sam quad wygląda całkiem spoko i jeszcze jest zapasowy element, mianowicie taki mieczyk.
I co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie tutaj łapkę w górę, wbijcie tutaj dwadzieścia łapek, zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po trzysta subskrypcji. Na moment nagrywania tego filmu brakuje nam jeszcze tylko dziewięć do trzystu. Wbijajcie na kanał montażysty, czyli Maciętego, oraz do grafika, czyli Hexagonka. Macie do nich link w karcie oraz w opisie. Wbijajcie na mój drugi kanał, czyli Fifi LEGO Fan dwa, też karta i opis. I co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Ja się już z Wami żegnam. Ja byłem Fifi, to tyle. Siemka.